Faza wraca!
To za gówno.
O. Faza!
Brawo, o Jezus.
Dzisiaj gramy wy!
POLIŻ!
Powąchaj i zjedz! Chłopaki, to pierwsza trójka, więc zostawiamy was samych. Tak jest, dziękuję bardzo.
Ja biorę zjedz.
To ja wezmę POLIŻ.
No dobra, kurde, no niech będzie, powąchaj dla mnie.
Masz?
Dobra.
O!
No, tak naprawdę Zbyszek po prostu...
Dobra.
Zbyszek...
Szczepan, jako że jesteś naszym pięknym gościem, proszę losuj, co będziemy jeść, lizać i wąchać.
Tak jest, bo jak to wujek powiedział na programie, że albo jesteś brzydki, albo biedny, to teraz jesteś piękny i bogaty.
Dobra, kochani. Jem gówno.
Co to jest?
Mój siusiak.
Ej, co ja miałem? Ej, co ja miałem? Ja miałem pogryź.
Nie!
A kto miał POLIŻ?
Ja? Kurde, oni mnie molestują.
Legendarny śmiech wrócił. Otwieramy oczy?
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
O, cytryna, spoko.
Okej.
Jak na pierwszy level super.
Tak, ty masz POLIŻ?
Ja mam POLIŻ.
Ale to musisz takiego liza, takiego ostrego wziąć.
Oczywiście.
Ej, easy.
Słuchajcie.
Ej, ty wyglądy potem... Dobra. O matko jedna, ale to było ciężkie.
Powąchaj jeszcze raz. Pomyśl sobie, że to ja.
Chłopco wylizał to tak przepotężnie.
No ej!
O.
Powiem tak, jeszcze chyba. Wolne dziewczyny, pisze do Zbyszka.
Oj tak, no.
Uwaga, ej. Nie, dobra.
Ja.
To nie wleci, dobra.
Ulala. Ale czuć. Jak, ale się wgryzł.
A się wgryzł, ale ładnie wygryzł, pa.
Ale...
O!
<laughs> Co za face?
To był pierwszy level, a teraz...
Lecimy z drugim.
Uuu, ej, ale, ale ładnie żeś to szedł.
O.
Dzięki.
Naprawdę.
Jak twoją mamę. Nie.
A poznałeś moją mamę ostatnio na urodzinach?
Ale to było...
A jeżeli, a jeżeli chcecie zobaczyć ten odcinek, to tutaj właśnie wam się pokazuje, jak się dobrze bawiliśmy.
Nie wrzucaj tego. Nie wrzucaj tego.
Oj, człowieku, ale będzie przekopa.
Będzie cancel.
Tata, chopie, tata Grzegorz przyjedzie i będzie tak. Jesteś ten Szczepan? Tak.
Powiem wam tak, ja jestem dżentelmenem, mogę oddać jedzenie, ale ja chcę lizać. Teraz.
Ja chcę jeść.
No kurde, to ja będę wąchać! Ale mnie... Dobra, niech wam będzie, będę wąchać.
Dobra, let's go. Eee, więc teraz, kochani, losujemy y, z pierwszego poziomu nasze losy.
Ała.
Oby się trutkę wylosowała.
Nie, to ogólnie pierwszy poziom, to jest jakby nic trudnego nie będzie, proszę bardzo.
No wiem.
Jest to coś takiego.
Ej, pewnie będzie jakieś kurde, nie wiem. Już?
Otwieramy oczy?
Ej, to jest ciężkie.
Lisa!
Lizaczek! I możesz lizać!
Ja mówię...
Polizać mogę raz.
A ja czy mogę poprosić Angel Stróż o jakiś młotek? La la la, młotek.
Ma...
Ała, młotek.
Mamy młotek i deskę!
Tak, Malwinka nie może pogryźć, więc jakby musi to rozkruszyć.
Trzy, cztery.
O, nie wiedziałem, że tak walniesz. Każdy poziom pierwszy zaliczony.
Nie. Prawda.
I chciałbym wam powiedzieć, że w levelu drugim ja na przykład chciałbym zjeść.
Czyli co ja mam?
Ja bym, powo- ja bym powąchał.
Czy jeszcze wam polizać?
Musisz polizać.
Dla mnie lepiej, kochani, bo im później będziemy jeść, tym będzie gorzej.
Lubisz lizać, nie?
Dobra, drugi level.
Nie, jak ja to zrobię po raz kolejny.
Tym razem, tym razem chcę, żebyś Kuba ty wylosowała.
Dobry to jest, dobry to jest.
Dobra, nie patrzymy?
A jest. Ej! Siedzę sobie u fazy, ej! Tam są jakieś głazy, ej! Pier... Ej! Mogę sobie...
Pierwszy noc, drugi, trzeci, a potem plaga dzieci.
Ej, frizu. To dlatego, że ma...
Otwieramy oczy za trzy, dwa, jeden!
Co to jest?
Co to jest?
Co to jest?
Czujesz w ogóle?
Nic.
Serio? Tu nie ma zapachu?
To jest jakieś słodkie.
Dobra, dobra. Liżę, liżę, liżę.
Dajmy, dajmy jeszcze pankowi polizać, może on coś powie.
Nie wiem, co to jest.
POLIŻ to, bo wygląda spoko. Uj, uj, uj. Ty czujesz w ogóle jakiś smak jakiś?
To jest dziwne.
To jest jabłko?
I to, to smakuje troszeczkę jak...
Nie.
Jak taki niedojrzałe mango trochę.
Ty żeś jest niedojrzały.
Chyba wiem, co to jest. Tak, jest, tak, jest taki efekt, jak masz mi na obrzydzenia, że nie wiesz, co to jest, to się boisz tego trochę.
Tak.
No ale spróbujmy.
Co to jest?
Mm. Lipne w smaku, nie smakuje mi. Czy to jest bambus?
Poczekajcie, muszę się skontaktować z bazą.
Mm.
Przepraszam.
Bazą.
A, przepraszam, muszę się skontaktować z tym, z moim aniołem stróżem. Aniole stróżu, co to jest?
Przełknę tego.
Pędy bambusa.
No i miałeś rację!
O! Zgadzam, ale nie...
Co?
Ogólnie mega, mega lipne w smaku, chyba nie, nie przełknę.
Dziękuję.
Matko, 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 co się dzieje?
Najnormalniejszy dzień w fazie.
Ej, delfin!
A wy lecicie zobaczyć, jak poradziła sobie Wika, Malwina i Michu.
Zrobisz mi jedno pranie, to tam ci je.
What the fuck? To ja zjem i ty im zrobisz pranie.
O, o.
Ja tobie?
Tak.
A to zróbmy razem, że...
Ja mam pytanie. Ostatnio ktoś wyjął mi i Wice pranie i schował je za pralkę na podłodze.
O, o, bardzo dobrze i to właśnie do kamery powinno zostać powiedziane, widzowie. Takie rzeczy tutaj się w domu dzieją.
Który to był?
Ja nie, ale... Mam podejrzenia.
Wątpię.
Dam ci to jedzenie, ale zróbmy pranie razem, że jak będziemy robić w kolory,
Jeden kolor możemy.
to dawaj białe.
Deal. Dobra, Wiktoria ma jedzenie.
To ja liżę.
Ja wącham.
Zamykamy oczy i runda druga.
Dobra, zamknijcie, bo już pokazuję widzom. Ja czuję pomidory. Dobra, otwieramy?
Tak.
Trzy, cztery.
O, pasata pomidorowa chyba.
A czemu taką końską dawkę dostałam?
Jak pani na stołówce.
What the fuck?
Nie.
Ej, ty teraz musisz to polizać.
No.
To musisz zjeść.
Co?
Jaka mina?
Niedobre. Co?
Ale zjadłam wszystko! Ale czysta łyżka!
Wyglądasz, jakbyś miała sztuczną szczękę.
Nie.
Trzeba cię nauczyć.
To jest najlepszy produkt, który właśnie wy promujecie. Tak! Let's go!
Musimy cię w tym domu nauczyć, że w tym domostwie je się Boswenę, ponieważ pamiętajcie, z kodem FAZA macie minus dziesięć procent na cały asortyment w sklepie Boswena.
Teraz spróbujmy tego.
O i uwaga!
Taste check.
Okej.
Mhm, okej, okej.
Mmm, jakie dobre. Z kodem FAZA minus dziesięć procent.
Na wszystkie artykuły w sklepie Boswena, dlatego wpadajcie, bo są to dobre rzeczy, a my przechodzimy do odcinka.
I losujemy.
Szymon, co byś chciał robić?
Jeszcze nie, nie konsumowałem, także teraz się tym zajmę.
Very good. Ja natomiast jeszcze nie wąchałem, więc powącham.
Dlatego ja poliżę.
Zamykamy oczy!
Zamykam oczy, a my zobaczmy, co z levelu trzeciego powąchamy, poliżemy i zjemy.
Ślinisz się?
Jak oni mówią? To żeby, może
Niesie się.
Na mój widok?
żeby poszło na zewnątrz, czy do góry?
<laughs>
Wiesz, co to będzie, Szczepan?
No.
Artur Kuby Paniczko.
O kur... I musisz zjeść jego kupę.
Ej, ale to stare mięso jest.
Albo polizać jego dupę.
Ej, czuję jakiś zapach.
No właśnie też czuję intensywny zapach, że nawet...
Dobra, trzy, cztery.
Dwa, ry.
Co to jest?
Musztarda?
Panowie i panie, wykonuję swoje zadanie, czyli wąchanie.
To wygląda jak tofi.
To wygląda jak cebula w tofi.
Jak?
To jest cebula w tofi chyba. To jest czosnek.
Czosnek. A ja bardzo lubię czosnek.
A kto ma wąchaj? No powąchaj.
Ja, ja.
Czujesz czosnek?
Tak, czosnek w tofi. Dawaj, Kubuś, polisz.
A to polisz to prawie jak zjedz. <laughs>
Polisz po angielsku to Polska. O fu. Ale szacun za to, że... Eee, Co? Czyli czosnek?
Ale dziwne.
Czosnek.
To jest masło orzechowe, nie karmel.
Nie.
Za fazę. Dziu, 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 dziu,
A.
I amciu!
jam.
To jest bardzo, bardzo ciekawy smak. Jakbym jadł trochę...
A ty ze Śląska jesteś, że tak dodasz?
Ja nie gadam, ja...
Ej, a weź powiedz tak, Jarek, będziesz miał na pizzę?
Jolek, Jolek weźmie mi na pizzę.
Ej, to jest jakby okej, to nie smakowało źle.
No.
Tylko ciężko się to jadło. Takim akcentem przechodzimy do kolejnego etapu i zobaczymy, co nam się wylosuje.
Etap czwarty.
Ja jem.
No to dobrze.
Daj, daj pięć złotych, że jem.
Ja jeszcze nie lizałam.
To ja mogę wąchać.
Dobrze.
Miau, miau, miau.
Zobaczmy, co jest w środku.
Uwaga, runda numer trzy.
Przestań! Ej, ogólnie to jest e, język operatorów. Jeżeli operator robi tak, to specjalnie podkręca, a jeżeli jest cicho i się śmieje, to znaczy, że jesteś przejebanego.
Ble. Chyba że to będzie kupa, to wtedy słabo. Ale to jest do...
Lepiej ją zjeść?
Ale to do... Kochani, nie lękajcie się.
Patrzcie się.
Albowiem nie tylko nie ma światełka w tunelu, ale tunelu też nie.
Ale tunelu też nie ma.
Ej, nienawidzę cebuli.
Żeś chciało, cierp ciało.
O, dobrze powiedziane, kurde.
Zapraszam do jedzenia. No, no. Perfum w mojej torebce pachnie bardzo ładnie.
Avon.
Kolejną rzeczą jest moja cebulka.
No, Malwinka jest czepnięta. Teraz ja poliżę.
Liś.
O, nie.
Pyszne? Pyszne.
Do mojej babci jakiś gościu ostatnio w restauracji krzyknął smacznego, <laughs> babcia ci do tego.
Mi też to mówiło. Mi też to mówiło.
To jest ikonik.
Ej, ja zapomniałem o tym.
No. Smacznego.
A chuj ci do tego.
Pyszne?
Ej.
Cinaj.
Ble. Dobre, co?
Ej, nie wyobrażam sobie tak zjeść.
Połykaj szybko, połykaj.
Ej, ale już jedliśmy raz na cebulę na odcinku sto zadań w godzinę i ja...
My z Michałem nie zjedliśmy.
A, to ja zjadam całą ze smakiem.
No i było czuć.
Ej.
Połykaj, połykaj.
Płaczę.
O, o nie.
Ale płaczę. Nie płacz, Michałku, wszystko będzie dobrze.
Hmm. W tej misce będziemy jarzynową na święta robić, a on teraz do niej żyga.
Koniec. A!
Zjadłeś?
Fuj!
Co ty gadasz?
Fuj, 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 fuj! Ej, ej, wiecie, wiecie co jest najgorsze?
Juuu. Podmuch smoka.
Ej, to smakuje jak y, chipsy.
Widzowie
Jak, jak chipsy. Takie śmietankowo-cebulkowe. Jeden do jeden.
chyba.
Dobrze, kochani, tak wygląda nasz trzeci poziom. Teraz lecimy do czwartego, a wy też zobaczcie, jak chłopaki zaczynają sobie poziom czwarty.
Dobrze, grupa Malwiny, Michała oraz Wiktorii dała sobie radę. A my przejdźmy do levelu czwartego, jak fantastyczna czwórka. Teraz Magneto.
Nie.
To był człowieku to Marcin Gortat POLIŻ Hammer.
Teraz, teraz losuje. Wszyscy już losowali?
I ja mogę teraz.
Kuba, zalosuj.
Dobrze, ale zanim, zanim losujemy, ja mam ochotę znowu ugryźć.
Nie patrzmy się. Tak? No to ja mogę polizać.
Ja mogę powąchać.
Elegancko. W takim razie losujemy.
Zamykam oczy.
Lasej, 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 lasej.
Eria to jest ta piosenka.
Wstałem wczesnym rankiem, bo goni mnie znów czas.
Uwaga!
A to, to ja na przykład retro.
Wylosowaliśmy to.
Skąd nawet nie.
Uwaga, dam wam łyżki, nie możecie się ruszać, bo się rozleje.
O kurde.
Czekajcie, wytrę stół, bo tu wiarygodny jak
Dobrze.
Rurku!
Jurku, powie, e, dobrze, że mnie słuchasz. Powiedz mi, kto jest odpowiedzialny za to, jak to wygląda w tym studiu? I nie wkurwiaj mnie, dobrze?
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Co to jest?
Ja, ty wiesz, co to jest?
Nie.
To jest tabasco.
O kur...
Ja, kochani, pójdę na pierwszy ogień, bo muszę powąchać, więc się sztachnę.
Powąchaj. I co to tabasco? Ostre.
Drażni?
Ostre.
Drażni, no. Ale jakby współczuję wam.
Czyli, czyli ty musisz zamoczyć język.
Ja na przykład jestem taki, że ostrego no nie jestem.
No ale weź tak POLIŻ.
To jest czwarty level. A ty masz gruby język.
Co, słabe?
Uuu.
Ostre?
Oj, mocno.
Kochani, ja nie wiem, o co mi chodzi, mega easy.
Dawaj. A. Nie, dasz radę, stary. Ty dasz radę. Jedz zupę. Pomidorówka.
Uuu, ale wszedł.
Pomidorówka. Pomidoróweczka. Oj, oj, oj. Kuba ma gorzej, bo Kuba połknął, ja tylko na języku mam.
Mleko! Macie mleko?
Mam ja, ale wytrzymamy to.
Chłop ma język jak żmija.
Ale to pali!
Ale pali, nie?
Beee!
Eee! To Kuba, Kuba ma gorzej, bo Kuba nie dość, że ma na jamie ustnej, to jeszcze połknął i ma na gardle.
Przewalone.
Ja mam tylko na jamie ustnej, a Szczepan w ogóle nie ma, więc no.
Mi się jakby, mi się na to źle nawet patrzy, a co dopiero jakbym to miał wypić.
Powiem wam tak. Powiem wam tak. Lubię ostre, ale czuję, że ja mam uszy gorące. Ja, mam, ja czuję, że mam uszy gorące ogółem.
Serio?
To znaczy, że ktoś kłamał.
Uuu, Szczepan, a ty nie kłamałeś czasami.
Na swoim C V, więc nie popisuj. Dobra, powiem tak, ej.
Mi już przechodzi.
Tak, i patrz teraz, ej.
No,
Czysta łyżka.
O,
Dobra,
damn.
lala.
teraz możemy jeść.
To sprzątnijmy i przejdźmy do finalnej piątej rundy, ale najpierw...
Ale najpierw lećcie zobaczyć, jak z czwartą rundą poradziła sobie druga grupa.
Ja w piątej rundzie nie jem, żebyście mnie...
Mnie też.
Nie wiem co!
Choćbym miała trupem tu padnąć, nie zjem.
Piąta runda jeszcze za tyle jest? Zajmiemy się czwartą.
Dobra.
Dobra.
To czuję.
Widzowie, zrobimy teraz losowanie, ponieważ nie możemy się dogadać i bierzemy słomki.
Kto wybierze dużo, dłuższą słomkę, ta osoba wybiera pierwsza, co robi.
Przyszedł Angel on and Angelos.
To akurat ta wygląda na taką.
O kurde.
O k***a.
O, wygrałam.
Dobra, Malwinka, wybierasz pierwsza, co robisz.
A to ja sobie zjem, bo ja y, dopiero w, ja ostatnio to w pierwszej rundzie jadłam, to teraz ja zjem.
Malwina.
Los tak chciał. Los chce ze mną grać w pokera, los mi daje.
Ale mnie ale...
Tak. No, co robisz, Wiktoria, bo to masz dłuższą ode mnie.
Se powącham.
Co masz? No to ja sobie poliżę. <laughs> A, let's go! Dobra, teraz kochani losujemy, co mamy w czwartej rundzie.
A ja i tak się tym stresuję, bo to jest już czwarta runda z pięciu, czyli przedostatnia, czyli to i tak pewnie jest coś mocnego.
Tak, jestem, jestem ciekawy tego, jak chłopacy się dogadywali.
No.
Że jest różnie, że jakby czasem się kłócimy, ale jestem ciekawy, jak chłopacy się dogadywali.
Wiecie? Tak.
Jakby ja jestem yy, delikatnie osrana.
Dobra, trzy, cztery.
Otworzyłam później.
Uuu.
Wcześniej.
Czy to ciasteczko?
Ej, ciasteczko z ostrym sosem?
To ciastko jest.
A, faktycznie.
I jak to pachnie? Powiedz, powiedz.
Jak to pachnie?
Bardzo ostre?
To jest ostre czy nie?
Ej, ogólnie to moim zdaniem to nawet może być dobre.
Ty masz super, bo ty nie lubisz ostrego.
Tak.
Tobie życzę powodzenia. I sobie też.
Ej, taka słodycz z ostrym może nie być aż taka zła. Na przykład w tam Japonii na pewno takie coś jedzą. Cheers.
Uwaga, my jemy ciasteczko razem.
Cheers.
Cheers.
Znaczy ja liżę. O kurde.
Oj, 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 oj.
Ej, najgorsze jest to, że te wszystkie sosy mają ten sam smak. I jak jedliśmy, jedliśmy tą e, najostrzejszą pizzę w Polsce, na nigdy przenigdy I R L, to jakby to jest ten sam smak, ale tam było pięćdziesiąt cztery razy gorzej.
To to za gówno.
O.
Co? Ostre, fu.
No.
Ile tam tego na tym ciastku było? Za dużo.
Jest level piąty. To jest finał. Tu już nie ma zabawy. Tu już jest strach. Tu już jest lipa.
Szach POLIŻ!
Szach powąchaj.
Ris.
Ej, a, a.
W formie, Zbychu w formie.
Jak zawsze, jak zawsze.
Mm.
Ja powiem tylko tyle.
O,
O, co?
Wypadł jeden.
wylosował, wypadło.
Wypadł, wypadło coś.
Uwaga, trzy, cztery.
Dwa, ry.
Co to jest?
To jest jakiś gry... To wygląda jak grysik zmiksowany z olejem.
To jest pieczarka?
To są grzyby.
O, hu.
Wącham.
Biedny Zbysiu.
Ty nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia.
Naprawdę?
To jest sutka jak nic.
To sutka.
Wiecie, co to sutka? Ja wam wytłumaczę. Sutka to jest przegotowane mleko, takie z najgrubszym takim, takim kożuchem i to...
Kożuchem?
To by tak wyglądało, tylko zmieszane jeszcze z jakimś olejem. Dobra, uwaga.
A może chciałbyś zjeść sutka?
<laughs> Twojego zawsze.
Okej.
Mojego.
Full, stop.
Stop! Słuchajcie, niestety musi być stop, więc widzimy się jutro o siedemnastej trzydzieści, a to był kanał Faza!
Żartowaliśmy.
Powiedziałeś stop.
Dobra, liżę, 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 liżę.
Spokojnie, dasz radę.
A jeszcze pan ja słyszałem, że to. Ale to jest... Co? I co to jest? Co to jest? Jaki smak? Jaki smak? Jaki posmak?
Mów, mów, mów. Masz na brodzie, masz na brodzie.
Okej, czyli to jest kilka.
To jest...
Nie!
To smakuje jak taki, kurde, taki trochę właśnie jak lód.
Olej?
Kwaśniały lód.
Panie, panie Jakibi, poda pan miski?
Faza wraca!
Co to jest?
Dobra, dawaj, POLIŻ Hammer, Marcin Gortat dwa raz.
Ej, ale ja rozumiem, POLIŻ Hammer to miał on. Ja mam It Hammer. Panowie i, pa, panowie i panie, Jakubie, Szczepanie, yy, menadżerzy, operatorzy, nasi kochani widzowie,
Yy, montażyści jeszcze.
montażyści, kochani nasi montażyści. Nie, dobra, do wszystkich, do wszystkich po imieniu.
Montażyści kocham was. Sylwek.
Yy, Sylwy, dobra, po prostu.
Dawaj.
Bo widzę tego grzyba, no widzę tego grzyba.
Chcesz brać, no to przebierz do buzi.
No, wyobraź sobie, że to jest trzy, cztery.
No nie! Debile! Co wy gadacie?
Uwaga.
Co to jest?
Jest, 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 jest. Mm, mieli.
Czekaj, co to jest?
A jest to majonez, grzyby w zalewie z cebulką, polewa tofi, olej rzepakowy
Na pole wetowi mu się cofnęło.
i zsiadłe mleko, które bardzo długo już leży w waszej lodówce.
Miałem rację! Dajesz, dajesz, dajesz!
Jestem się dumny.
Drugie? Masz. Szurszrumik smak radości dla dzieci i dorosłych. Je, dwa, jeden. Ja też się odsunąłem.
Ma to!
Dobra.
Uwaga, teraz wchodzę ja z moją taktyką. Wiecie co? Ja zjem ten piąty level.
No to zjedz.
A. No, smacznego.
<laughs> Zajebista taktyka.
Odwołuję.
Jakby, moim zdaniem pierwsze słowo do śmietnika, drugie do dziennika. Dziennik się spalił, a śmietnik ocalił.
Dobra, tak czy siak Malwina jadła teraz, więc teraz ktoś z nas.
Ale ona, ale ona ma złote serce.
O! Czyli psychologia działa.
Widzisz, Wiktoria, jakby moim zdaniem, jak ktoś chce być bohaterem, trzeba pozwolić mu być.
Nie, nie, ja nie pozwalam Malwince zjeść.
No to zostań bohaterką Malwinki.
No ja mogę zjeść, no.
Ja pierdzielę.
Nie no, Wika, jak coś, to ja mogę zjeść.
Nie no, jadłaś teraz gówno i będziesz znowu gówno jadła.
Ja powącham ogólnie.
Ty nie po, nic nie powąchasz, ty będziesz lizał.
Dobra.
Dobra!
A nie, ja sama sobie dzisiaj dołki kopię.
Będę tym bohaterem bez peleryny.
Ale ja, to ja wącham.
Czekaj, to... To czekaj, to jak każdy jest bohaterem, to... Nie. Ja was uratuję.
No dobra.
Ej, to jest i co? I teraz okej nagle?
Brawo, ty.
Nie, nie jem!
Brawo dla Michała!
Nie jem!
Brawo dla Michała!
Nie jem!
Decyzja podjęta, już każdy w tej rundzie miał jeść, ale padło na ostatnie.
Co? Co wy gadacie w ogóle?
Dobra. Jem, jem, jem i, i tyle jem.
A, dobra.
Trudno.
Mam nadzieję, że będzie tu coś normalnego.
Ja też. Najmocniejszy kaliber. Uwaga, zamykam oczy.
Ja jem.
Ej, dobra, słyszę wzdychanie i nikt nie bejtuje.
Eee...
To jest coś strasznego.
Nie, to nic, bo znowu David robi.
To było moje wzdechnięcie.
Jezus. Jak menadżer wzdycha, to ja już nie mam słów.
Ja zostawię kamerę na statywie i wyjdę, bo nie dam rady.
No, otwórz oczy.
Ej, źle złapałam.
Możemy?
Otwieramy już?
Tak.
Trzy, cztery.
Co to jest?
Wasabi.
To jest wasabi?
Nie ma szans. Nie ma szans.
Ej, chill. No to dupa.
Ej, ja nie mogę zjeść wasabi.
To mówiłam, że ja mogę zjeść.
No kurde, chciałam być dobra. Nie.
Jezu, ale szkoda mi Wiki, bo ona serio źle reaguje na ostre, bardzo.
Bardzo, ja mam nadwrażliwość.
I wiecie, jak ogólnie teraz jest piąta runda i Wika by była taka, że we wszystkim sobie na przykład poradzi lepiej niż ja. Teraz jest taka runda, że ja, bo ja ostre zje, y, y, bardziej przeżyję, a wszystko inne out.
Serio, Dawid. Eee, powąchaj, proszę.
Pachnie chrzanem, bo to jest w sumie chrzan.
Nie chrzań.
Dobra.
Leżę.
Jak źle jest.
Ostre?
Ej, chyba, bo język ma receptory sma... O, chuj, no jednak nie ma. O k***a, ale ostre, no.
Ostre?
O, przepraszam.
Jezus.
Aż tak?
To jest k***a niedobre!
Brawo! Siedź tu, siedź, siedź.
Siedź, siedź, siedź. Jak się czujesz?
Boże,
Co to za reakcja?
Wika! Wika!
Ja pierdzielę, no wyplułam. Dobra, teraz nie wypluję.
Dobra.
Ja pierdzielę, no. Dobra.
Dawaj, trzy, cztery. Nie pluj, nie pluj, nie pluj.
Brawo! O Jezus!
Wiktoria! Nie wypluwaj! Połknij! Połknij!
Niedobre.
Widzimy się codziennie o siedemnastej trzydzieści, subskrybujcie, <coughs> lajkujcie, a to był kanał
Baza!